Przeżyła ludzkość klęski i straszne wojny dwie, lecz dinozaurów ród z komputerem w ręku nas wykończyć chce. Koniec bliższy co dzień, bo naiwność starszych hashtag w modzie. Na każdy link klikają klik i pogrążają się tym w mig. Prywatność tam sprzedają, gdzie okienko tego od nich chce. Koniec bliższy co dzień, bo naiwność starszych hashtag w modzie. Z radością widać chcą fake news, to bardziej znów roztapia mózg. Z łatwością ich oszuka, bot odruchy złe przyswoją lot. Wpływ ocieplenia na polarne misie, kliknij, włosy znów zrobią ci się. Poza tym najpiękniejszą chciałbyś twarz, kliknij tu i zaraz to masz. Możesz być, jeśli chcesz, doktorem, singlem spotkam się wieczorem. Znowu płakałeś, przecież to chore. Daj numer konta, mam na nie chęć. C trzy jeden trzy bla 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 dziewięć. Koniec bliższy co dzień, bo naiwność starszych hashtag w modzie. Lecz oni światem rządzą, to fakt, nie możemy zrobić nic, dlatego czeka nas ba.